Podstawowe błędy cyklu sterydowego, gdzie duża część osób, która zaczyna też przygodę z dopingiem i ogólnie któryś tam cykl z rzędu, popełnia. Krótko i na temat. Czyli przykładowo sustanol, czyli miks testosteronu składający się z 4 estrów o różnej długości półtrwania, o różnym okresie półtrwania, do tego długa deka i na przykład turinabol. I to są trzy środki, standardowy cykl sterydowy. I o co w tym wszystkim teraz chodzi? Najczęściej tak, susta co czwarty dzień, bądź co piąty dzień, z deką też co czwarty, piąty dzień. I turinabol w granicach 30 mg przez okres 6-7 tygodni. I gdzie tu są problemy? W sensie problemy. I gdzie tu brak sensu i logiki cyklu? Po pierwsze tak, sustanol ma, tak jak wspominaliśmy na samym początku, jak wspominałem, 4 estry o różnej długości półtrwania, w tym propionatę, który jest bardzo krótki. Dlatego sustanol jest skazany na to, żeby go podawać poprawnie, on musi być podany najlepiej co drugi dzień. Najlepiej to w sumie codziennie, ale dobra, nie popadajmy w paranoję, powiedzmy, że mało osób chce się kuć codziennie, więc kujemy go co drugi dzień, żeby cały czas poziom testosteronu był równy. I teraz pytanie, czy dekę bijemy też co drugi dzień razem z sustą? Tak. Dlaczego? Dlatego, aby poziom był cały czas wysoko. Bardzo duża różnica będzie w cyklu takim, jak zrobicie cykl na przykład na tych samych dawkach bity co czwarty czy co piąty dzień i na tych samych dawkach w skali powiedzmy tygodnia, czy tam w skali 10 dni, ale bitych na przykład co drugi dzień. Jest całkowicie jakby inna jakość cyklu, inna moc cyklu sterydowego. Dobra. I teraz tak. Więc to już mamy załatwione i teraz kolejna kwestia jest taka, że estradiol będzie nam mniej wirował, bo często jest tak, że na suście mnie zalewa, nie wiem, na suście aromatyzuje, na suście mam, kurwa, okrągłą twarz. Chodzi wszystko o estradiol i teraz czym jakby mniejsze te dawki podawane, ale częściej, cały czas ten poziom testosteronu jest w miarę równy, tylko z małymi uskokami, a nie z takimi dużymi uskokami i wtedy dzięki temu mamy to, że też bardzo łatwo nam dobrać jest na przykład dawkę Symexu do tego, aby estradiol był cały czas w ryzach, żeby on też nam bardzo nie wirował, czyli hormon żeński estradiol, czyli ten, który właśnie odpowiada nam za po części nastrój, po drugie za aromatyzację, czyli za to, że jesteśmy po prostu kwadratowi na twarzy, tak? O to chodzi. Dobra. Przechodzimy do orala, czyli do turinabolu. 6-7 tygodni na dawce 30 mg tury. Gdzie jest problem? Po pierwsze, za mało tury. Turinabol się stosuje minimum, uważam, dla faceta, który waży w granicach 90 kg, 50 mg. Znaczy minimum i optimum.
Trzeba to wszystko wyczuć, ale generalnie oral masz czuć, więc jeśli bierzesz go 50-60 mg, to ma być go czuć. I dawkowanie turinabolu. Często jest tak, że ludzie idą na łatwiznę po całości i zdarzają się przypadki, że biorą naraz całą dawkę raz na 24 godziny, co jest złe, bo nagle skok jest olbrzymi, później jest mocny spadek i to jest bez sensu, uważają, że jest ok, nie jest ok. I dzielenie tego na dwa, czyli co 12 godzin. Też uważam, że to jest złe. Oral, moim zdaniem, najlepiej brany jest 4 razy dziennie. Czy to jest metanabol, czy to jest anapolon, czy to jest oksandrolon, czy to jest winstrol, czy to jest turinabol, nieważne. To jest moje zdanie i tego kurwa nie zmienię. 4 dawki dziennie, czyli tak naprawdę można sobie wziąć do 4 posiłków. Jeśli masz 4 posiłki, to jest proste, jeszcze o równych godzinach. Jeśli masz 5 posiłków, to mniej więcej wachlujesz tak, żeby był pierwszy, zapewne drugi, później na przykład trzeci i piąty, albo pierwszy posiłek, drugi, czwarty i piąty. Mniej więcej tak to rozbite w skali dnia i to jest najlepsza opcja. Jeśli masz coś takiego, że jest dzień treningowy, a fajnie wychodzi posiłek, zawsze w sensie fajnie wychodzi. Jeśli masz dzień treningowy, to zawsze do posiłku przedtreningowego dorzucasz też tabletkę. Czy to właśnie mety, antka, oksy, winka, tury, bez znaczenia. Dlatego, bo to zawsze w jakimś tam stopniu jakiś tam jako też jaki pre-worker, czyli zawsze to stężenie tego orala, żeby było wysokie w momencie, kiedy wchodzisz na siłownię, co nie? Zawsze trochę można liczyć na większą pompę mięśniową, zawsze jest to jakiś tam wyrzut azotu, bo to jednak też wszystko na tym polega, więc in plus. I teraz co? Profilaktyka. Czyli profilaktyka takiego cyklu często bardzo przy nandrolonach, w tym trenbolonie, brakuje profilaktyki jako na prolaktynę. I faceci chodzą smutni, tak? I płaczą, bo się sznurówka rozwiązała. Czyli reasumując, prolaktynę musimy mieć w normie. Najlepiej prolaktynę trzymać między 8 a 12, uważam, w tych widełkach. I dobieramy dawkę kabaseru. Widzicie, jeśli prawdziwy jest kabaser, taki prawdziwy kabaser, a nie gips, jakiś zwykły taki słaby, kurwa lichy gips, który nie działa, tak naprawdę kabaser wystarczy nam pół miligrama raz na 10-14 dni przy takich dawkach standardowej deki, czyli liczmy powiedzmy 500 mg tygodniowo, a jeśli jest słabo, to wtedy musimy kombinować i patrzeć. Najwyżej musimy dawać go po prostu więcej. Tylko po to, żeby nie płakać, bo się sznurówka rozwiązała. I co do Symeksu i do dawek sustanolu, no dawki sustanolu co drugi dzień to może być po 125 mg co drugi dzień, po 175 mg co drugi dzień, po 250 mg co drugi dzień, tak? Raczej tej bariery grama susty na tydzień raczej nie ma sensu przekraczać. Raczej nie ma sensu przekraczać, podkreślam. I oczywiście tutaj główna profilaktyka, wiadomo, musimy kontrolować estradiol.
Jakie dawki Symex dobrałbym na start? Różnie, różnie. Liczmy, że Symex jest prawdziwym Symexem i stężenie Symexu jest prawdziwym stężeniem Symexu z opakowania. Liczmy 1/4 tabletki, 1/3 tabletki, 1/2 tabletki na 250 mg sustanolu mniej więcej. Bardzo kwestia to jest bardzo mocno indywidualna. Bardzo mocno indywidualna, aczkolwiek mniej więcej przyjmujemy jakieś bazy, żebyśmy wiedzieli, od czego w ogóle zacząć. I taki cykl sterydowy ma sens, ale co z turinabolem? No, jeśli bierzemy go na przykład 4 razy dziennie, łącznie 50 mg w skali dnia, tak, to po prostu tutaj w tym wypadku Essentiale Forte, jednak Essentiale jest bardzo dobrym środkiem, w granicach 600 mg dziennie, Tudca, jedna kapsułka dziennie, ewentualnie Heparagen 25-50 mg dziennie, w zależności od tego, jak bardzo też masz zmęczoną wątrobę, jakie miałeś ewentualnie wcześniej cykle sterydowe i jak reagujesz na tabletki metylowane. O florę bakteryjną warto zadbać, ale to już każdy będzie czuć, jak trawi, jaki ma apetyt i generalnie jak się czuje na kichach. Nie wszyscy potrzebują, niektórzy bardzo. Bardzo dobrym jakby środkiem na florę bakteryjną, środkiem, suplementem, lekiem jest Vivomix w saszetkach, drogi, ale myślę, że jedna saszetka <clears throat> co drugi, co trzeci dzień jest wskazana, jeśli ktoś ma z tym ewidentnie problemy. Przy takim cyklu kontrolujemy gęstość krwi, czyli hematokryt, hemoglobinę, erytrocyty. I jesteśmy w stanie taki cykl ile ciągnąć. I to jest pytanie, ile ciągnąć cykl brodacz? No, tyle, ile chcesz. Zawsze mówię, tyle, ile wyniki pozwalają i tyle, ile ciągniesz profitów z cyklu i jakby jest sens tego i że cały czas kręcisz, kręcisz towar, to jest wtedy sens go bić. I teraz słuchaj, jak to wygląda? No, tak generalnie wygląda temat, że taki cykl susta, deka, tura można ciągnąć przez okres 24 tygodni, 30 tygodni. Turinabol oczywiście nie cały czas, Turinabol nie cały czas podkreślam, i na pewno dłużej niż 6-7 tygodni. Turinabol trzeba ciągnąć, uważam, 10 do 12 tygodni z mocną profilaktyką i sprawdzać amylazę i alat, aspat, bilirubinę i wtedy po prostu, żeby mamy cały czas kontrolę i pieczę nad tym, co się dzieje w naszych też kichach. I oczywiście sens tego cyklu jest taki, że trzeba podbijać dawki, czyli ja bym zaczął 125 mg co drugi dzień sustanolu plus deka, powiedzmy też 125 mg co drugi dzień, czyli dałbym stosunek 1 do 1.
A później bym to podbijał po 175 na 175, czyli deka susta, później bym podbijał 250, 250 deka susta. Dlaczego stosunek 1 do 1? Ponieważ jak są hormony ok, to powinno być ok. Jeśli nasz humor szwankuje, to co robimy? Wystarczy masteron Enan w dawce 70 mg co drugi dzień, stale, bez zmian i prawdopodobnie zażegnają się nasze problemy ewentualnie z panem Wacławem i zażegnają się nasze problemy ewentualnie też z takim trochę przymuleniem i z takim poczuciem, z kiepskim poczuciem humoru. Tak to nazwijmy. Z takim, że moje poczucie humoru jest takie, jakie jest i wypierdalaj. <laughs> No nie? No, wiecie, o co chodzi. Więc tak to mniej więcej wygląda. Więc ułożenie cyklu ma sens. Czasami podstawowe ułożenie cyklu czasami jest tak kurwa ma takie błędy, że bardzo prosty cykl, a i tak jest jebany, nie? Więc szkoda po prostu wtedy pakować tej kasy w to wszystko i lepiej się zastanowić, czy może na przykład dopytać kogoś, kto potrafi układać cykl sterydowy, potrafi nad tym zapanować, niż samemu tłuc towar, tłuc towar i nic z tego nie mieć, bo niestety często tak jest, że ludzie walą towar miesiącami, latami, wydają kupę pieniędzy i nic z tego nie ma, nie? Oczywiście środki to tylko część mała, ale też poprowadzona dobrze, <laughs> inaczej nam zrobi inne profity niż cykl, który jest prowadzony beznadziejnie i reszta też leży. Piona. Siemano.